Tam kawałek dalej jest ambona. Raptem, zobaczcie, ile od brzegu, sto metrów. Gdzie? pięćdziesiąt metrów od brzegu, od ambony gdzieś jakieś sto pięćdziesiąt metrów dalej. Mówię, coś kruki latają. Zobaczcie, nie chciało mu się iść. I nikt, nie, nikt, nikt mi nie powie, że nie jest strzelony, bo proszę bardzo. Jest dziura, jest warchlaczek nieduży. Jakieś dwa dni. Dwa dni tu leży, bo nawet jeszcze kruki dobrze go nie poskubały. Także nie chciało się szukać. <laughs> Tak robią z jeleniami, ze wszystkim. Nie chciało się szukać, bo mały. Po co ma szukać? Strzelił, zostawił. Wilki zjedzą, nikt nie będzie wiedział. Czeski film, nikt nic nie wie. <laughs> Nikt mi nie powie, że to nie jest strzelony, bo jest dziura wlotowa. Wlotowa czy wylotowa? Proszę. Jest. Jest. Dostał na miękkie. I poszedł. No nic. Szkoda gadać. Pozdrawiam.